Królewna Żabka. Baśń rosyjska, opracował Marcin Przewoźniak. Na zielonej wschodniej równinie, oblanej z trzech stron rzekami, panował car Długoręki, Długobrody. Miał on trzech synów, chwackich i krzepkich młodzieńców. Gdy przyszedł czas, że powinni oni znaleźć sobie narzeczone, car rozesłał swatów w trzy strony świata. Ale ani jeden posłaniec nie znalazł odpowiednio mądrej i urodziwej panny. Wezwał więc car Długoręki i Długobrody swych synów i powiedział im: Nie powiodły się swaty, a więc do orzenku musi was przybliżyć los odwieczny, bezlitosny i sprawiedliwy. Oto macie cudowne łuki i strzały, które w młodości zdobyłem na wojnie z tatarskim najeźdźcą. Teraz one posłużą wam do swatów. Kazał car Długoręki Długobrody ustawić się carewiczom plecami do siebie. Każdy z nich ujął łuk, założył strzałę i napiął cięciwę. Wokół nich stanął szpaler wojowników z zapalonymi pochodniami. Teraz wypuśćcie strzały. Gdzie która z nich padnie, tam żon dla siebie poszukacie, rozkazał car. Bracia napięli cięciwy i trzy długie, opierzone sokolimi lotkami strzały jednocześnie furknęły w trzy strony świata. Zaraz potem carewicze dosiedli rącznych koni i pogalopowali przed siebie, każdy w kierunku, w którym strzałę wypuścił. Najstarszy carewicz jechał 3 dni i 3 noce. Znalazł swoją strzałę wbitą aż po same pióra w bramę bojarskiego dworu. Tam poznał córkę miejscowego władyki i oświadczył się jej, a potem przywiózł na dwór swego ojca. Drugi z braci jechał 2 dni i 2 noce. Strzałę swoją znalazł wbitą do połowy w szyld drewniany, kołyszący się nad wielkim składem handlowym bogatego kupca. Najstarsza córka właściciela zauroczyła carewicza tak, że nie czekając, oświadczył się jej i także zawiózł dziewczynę na dwór swego ojca, cara Długorękiego Długobrodego. Iwan, najmłodszy carewicz, błąkał się tydzień po lasach i mokradłach w poszukiwaniu swojej strzały. Wreszcie w pyszczku zielona żabka z maluteńką złotą koroną na głowie. Była to księżniczka Wasylisa Przemądra, złym czarem zamieniona w żabę. Ale nie wiedział o tym carewicz Iwan. Wziął żabkę na rękę i powiedział dobrotliwie: Widzisz, skoro ty mi jesteś pisana, to już nikogo innego, tylko ciebie na dwór ojca mego powiozę. Wszyscy trzej carscy synowie zjawili się w umówionym dniu na dworze. Dwaj starsi wiedli piękne dziewczyny ze znamienitych i możnych rodów. Szmer uznania rozległ się wśród poddanych, a i sam car Długoręki Długobrody pokiwał głową na znak, że podoba mu się wybór synów.
A Iwan poszedł do ojca z zieloną żabką na ramieniu. Gawiedź zaczęła się podśmiewywać i czynić głupie uwagi. Car już chciał rozkazać najmłodszemu synowi, by poszedł do swoich komnat i nie dawał powodów do śmiechu i przykrych docinków. Gdy wtem żabka zniknęła. Natomiast na podwórzec wyjechała pyszna kareta zaprzężona we dwie trójki srokatych koni. Wysiadła z niej księżna Wasylisa Przemądra, ze złego zaklęcia na jeden wieczór uwolniona. Rozpoczęły się weselne zabawy. Każdy z braci carewiczów tańczył ze swoją wybranką. Córka bojara pokazała, jak lekko potrafi tańczyć, nie dotykając prawie stopami ziemi. Córka kupca w tan szybki z kozakami się porwała, a żaden z najlepszych tańcerzy i akrobatów nie potrafił jej dorównać w szybkości i kunszcie pięknie robionych prysiutów i obrotów. Wasylisa Przemądra zaś, tańcząc z Iwanem, coraz to nowe cuda wyczarowywała. Zawinęła prawym skrajem sukni, wokół nich jezioro rozlało się po podłodze czystym lazurem, upstrzonym z rzadka piękną bielą pachnących grążeli. Zawinęła lewym skrajem sukni, po tafli wody popłynęły białe łabędzie, a Wasylisa Przemądra, kręcąc się w samym środku tych cudów, śpiewała. Żabko, nie wzgardziłeś, ojcu ją przedstawiłeś, wziąłeś to, co los ci dał, a on dał ci to, co chciał. Bądź cierpliwy kilka dni, a zaklęcie zdejmiesz mi. Iwan, zauroczony Wasylisą, tańczył wokół niej, oka z niej nie spuszczając. W tym czasie car długoręki, długobrody polecił sprawdzić, czy Wasylisa już w ludzkiej postaci odmieniona nie zostawiła gdzieś swojej żabiej skóry. Zaraz też mu doniesiono, że w komnacie gościnnej taka rzecz leży. Wezwał sługę i kazał wrzucić skórę do pieca, myśląc, że jego piękna młoda synowa już nigdy nie będzie nosić tego hańbiącego przebrania. Tymczasem na swego najmłodszego syna i jego wybrankę sprowadził nieszczęście. Wasylisa Przemądra, nie mogąc znaleźć żabiej skóry, zapłakała żałośnie. Prosiłam cię, Iwanie, o cierpliwość. Mogłeś 3 dni poczekać i byłabym twoja. Teraz za karę, za utratę żabiego przybrania będę uwięziona do końca życia w wieży Kościeja Nieśmiertelnego. Żegnaj, ukochany, żegnaj na wieki. Potem przemieniła się w dzikiego łabędzia i wzbiła się w powietrze. Iwan zapłakał, jego ojciec car także, ale było już za późno.
Wasylisa Przemądra uleciała do zamku pilnowanego przez Kościeja Nieśmiertelnego, wroga wszystkich żywych ludzi na świecie. Ojcze, muszę jechać narzeczoną odnaleźć i z niewoli srogiej uratować, powiedział Iwan carowi. Ojciec chwycił go w ramiona i wyszeptał. Wybacz mi, synu, moją popędliwość. Dam ci 2 oddziały rycerzy, by ci w drodze pomagali. Dziękuję ci, ojcze, ale mi tu zbrojni nie pomogą. Muszę sam moją narzeczoną uratować albo zginę, odpowiedział Iwan. Ojca w rękę pocałował, bracie uściskał, wziął łuk, strzały oraz miecz i ruszył w drogę. Wiedziony przeczuciem, szedł w tę samą stronę, w którą kilkanaście dni wcześniej wypuścił strzałę. Szedł długo, głodem przymierał, pragnienie gasił wodą źródlaną. Któregoś dnia napotkał w kniei wielkiego niedźwiedzia. Chwycił łuk i złożył się do strzału, gdy wtem niedźwiedź odezwał się do niego ludzkim głosem. Carewiczu Iwanie, nie zabijaj mnie. Jeszcze ci się przydam, zobaczysz. Nie zabiję cię, bądź spokojny, odpowiedział Iwan i zamiast pieczeni z niedźwiedzia zjadł garść leśnych owoców. Wyszedł z lasu i wędrował rozległymi polanami. Wysoko nad sobą dostrzegł kaczora, jak leciał w dal, machając ciężko skrzydłami. Napiął łuk, by go zestrzelić, ale kaczor nagle zanurkował ku niemu i zakwakał. Nie zabijaj mnie, carewiczu Iwanie, niedługo będziesz potrzebować mojej pomocy. Opuścił Iwan łuk i pozwolił ptakowi lecieć dalej. Wtem zobaczył zająca, który szurnął mu spod nóg i pokicał w bruzdę. Chwycił więc łuk, by szaraka ubić i upiec na ognisku, ale i tym razem zwierzę poprosiło go ludzką mową o darowanie życia. Poczekaj, niedługo skorzystasz z mojej pomocy, powiedział zając. Wyczerpany i głodny Iwan dotarł w końcu na brzeg rzeki. Usiadł nad bystrym nurtem wody i zobaczył płynącego w nim ogromnego szczupaka. Bez namysłu chwycił go za skrzela i wyciągnął z wody. Iwanie, czyżbyś chciał mnie zjeść? Wrzuć mnie lepiej z powrotem do wody. Niedługo bardziej ci się przydam niż teraz jako pieczona kolacja. Iwan, osłabiony głodem, wypuścił szczupaka do wody, a sam bez przytomności padł na piasek. Wasyliso, żabko, żona moja najukochańsza, Wyszeptał i omdlał, a w uszach zaszumiały mu fale jeziora, które Wasylisa Przemądra wyczarowała podczas weselnej uczty, kiedy razem tańczyli w największej balowej komnacie. Iwan ocknął się, gdy mu chłodna rzeczna fala obmyła twarz i czoło. Powlókł się przed siebie, aż o północy dotarł do drewnianej chaty na kurzych nóżkach. Strzechę miała z gęstej zielonej trawy, komin z wydrążonego w środku pnia dębowego, a zamiast po schodkach chodziło się do niej po drabinie z ludzkich kości. Chata nie stała w miejscu, ale chodziła po polanie, grzebiąc pazurzastymi łapami w ziemi, jak gdyby chciała wykopać sobie coś smakowitego. Iwan wskoczył na drabinę z kości i otworzył drzwi. W środku siedziała baba Jaga Szurpata i pognała batem patelnię, by szybciej bliny smażyła. Darujcie, babciu, śmiałość, ale idę już trzeci tydzień. Koń mi padł, ja sam 3 dni nic w gębie nie miałem. Poratujcie jadłem i wodą. Baba Jaga Szurpata nałożyła carewiczowi talerz blinów, postawiła kawior, śmietanę i wrzasnęła na chatę, żeby grzebać w ziemi przestała, bo się stół od tego trzęsie. Carewicz pojadł, popił i opowiedział, jak to idzie przez świat i żonę swą żabkę Wasylisę chce z niewoli wydobyć. Ciężki masz los i niełatwe zadanie, odpowiedziała mu na to baba Jaga Szurpata. Kościej nieśmiertelny, dlatego tak się nazywa, bo jego śmierć mieszka na czubku igły, którą trzeba złamać w palcach. Ale igła jest schowana w jajku, jajko ukryte w kaczce, kaczka tkwi w zającu, zając schowany jest w ołowianej żelazem okutej skrzyni, a skrzynia łańcuchem przykuta do czubka największego dębu w lesie. Carewicz Iwan nie uląkł się. Gdzie ten dąb? Zapytał mężnie. Najedzony i pełen sił Iwan poszedł we wskazaną stronę i dobył miecza, by wszelkie drzewo ściąć i na ziemię zwalić, ale oto nagle pojawił się ogromny niedźwiedź. Iwanie, darowałeś mi życie, teraz moja sprawa, by się odwdzięczyć, zaryczał. Chwycił drzewo, z korzeniami je wyrwał i obalił na ziemię. Carewicz doskoczył do okutej skrzyni, przeciął ją na pół, a ze środka wyskoczył zając i pognał przed siebie. Ja go przecież nie dogonię, westchnął Iwan, ale już po chwili znajomy zając ruszył do przodu. Dopadł tamtego, za kark złapał i potrząsnął nim. Z zająca wyfrunęła kaczka i wzbiła się w powietrze.
Gdzie mój kaczor? Pomyślał Iwan. I już kaczor wzbił się w powietrze. Dopadł kaczki w locie, stuknął ją dziobem. W głowę z kaczki wypadło jajko, ale wpadło prosto do jeziora i poszło na dno. Szczupaku, pomóż mi! Zawołał chłopak i zaraz woda chlupnęła, a z głębiny wynurzył się szczupak z jajkiem w pysku. Podziękował mu Iwan, zbił jajko i wydostał ze środka igłę. Złamał ją w palcach i Kościej skonał. Te pędy udał się Iwan do pałacu Kościeja, ale tu czekała go niespodzianka. Brama pałacu była zamknięta na głucho. Pod bramą zaś zjawiła się, nie wiedzieć skąd, Baba Jaga Szurpata.
To ostatnia kościejowa klątwa. Możesz wejść i żonę wyratować, ale najpierw
w jedno z 12 okien pałacu musisz puścić strzałę, a za jednym z nich twoja żona, żabka, Wasylisa siedzi. Trafisz ją, wdowcem zostaniesz. Nie trafisz, oboje stąd odjedziecie. Ostrzegła go Baba Jaga Szurpata. Iwan napiął łuk, strzałę nałożył, przed nim 12 okien ciemnych i martwych, które wybrać, by Wasylisy żabki nie zaranić. Wtem wydało mu się, że z okna na samym dole po lewej stronie słyszy cichutkie rechotanie. Bez wahania posłał strzałę w najbardziej oddalony od niego otwór okienny. Strzała brzęknęła niegroźnie o kamienne ściany. Carewicz Iwan wrócił do swojego ojca i braci, przywoząc ze sobą Wasylisę, która już nigdy więcej nie przedzierżnęła się w żabkę. Została dobrą i mądrą żoną Iwana i w zgodzie przeżyli całe swoje życie. A kto wie, może jeszcze jako staruszkowie żyją do dziś i wspominają, jak to kiedyś strzała z łuku posłana w nieznane połączyła ich serca i losy. Czytała Sara Vu Dinh.